Interfejs użytkownika kojarzy nam się bardziej z frontendem niż z backendem, jednak to backend musi obsłużyć żądania pochodzące od użytkownika. I to bez różnicy, czy będzie to jakieś restowe API, zwykłe kontrolery zwracające HTML, czy polecenia CLI. Wszystkie wejścia do aplikacji, które pozwalają użytkownikowi na interakcję z systemem, znajdują się właśnie w warstwie User Interface. Warstwa User Interface jest to ostatnia warstwa na tym poziomie systemu, którą będę omawiał, natomiast nie jest to ostatni film z tej serii. Planuję jeszcze co najmniej dwa uzupełniające. Jeden o tym, w jaki sposób testować każdą z tych warstw, a drugi o event stormingu, na którym pokażę, gdzie znajdują się konkretne warstwy na diagramach. Tak jak poprzednio, tak i tutaj będę sięgał do warstw niżej. Jeśli więc jeszcze nie widziałeś poprzednich nagrań, polecam się z nimi zapoznać najpierw, byś nie zagubił się po drodze. Warstwa User Interface przechowuje wszystkie sposoby na komunikację użytkowników z systemem i cały kod, który wspomaga tą komunikację. Warstwa ta odpowiada na pytanie, kto to robi. W naszym przypadku w tej warstwie znajdziemy wszystkie kontrolery HTTP czy API, polecenia CLI, ale też formularze czy walidatory danych. Wszystko, co pozwala przyjąć żądanie od użytkownika i przesłać je dalej do niższych warstw. Warstwa ta zawiera nie tylko kod odpowiedzialny za wykonywanie operacji, ale również za wyświetlanie danych z systemu, czyli wszelkiego rodzaju raporty czy widoki. Dlatego też często nazwa User Interface jest używana zamiennie z nazwą prezentacji. Osobiście jednak wolę używać nazwy User Interface, ponieważ w tej nazwie zawarte jest wszystko, co może zrobić użytkownik, czyli zapytania i polecenia naraz. Natomiast nazwa prezentacji sugeruje, że chodzi tylko o formę prezentacji danych na potrzeby jakiegoś widoku i tak jakby ucina kwestię wykonywania operacji biznesowych. User Interface jest więc bardziej ogólną nazwą. Wyobraź sobie warstwę User Interface jako recepcję w hotelu. Cokolwiek chcesz załatwić, zawsze trafiasz najpierw do recepcji. Bez względu, czy chcesz dostać cennik, informacje o wolnych terminach, czy chcesz zarezerwować pokój lub zameldować się. Każda z operacji przechodzi przez recepcję. Recepcja może zwrócić od razu informację o cenniku, ponieważ ma już je wydrukowane. Ktoś wcześniej przygotował cennik i zapisał w cache, czyli na jakiejś kartce papieru, z którego to cache pani w recepcji może skorzystać, by zwrócić Ci potrzebne informacje. Recepcja może podjąć decyzję, co zrobić z Twoim żądaniem. Może wykonać żądanie od razu, albo zaplanować do wykonania asynchronicznego, a Ty zostaniesz poinformowany o efekcie dopiero za jakiś czas. Warstwa User Interface jest właśnie taką recepcją, do której przychodzą użytkownicy i wysyłają żądania o dane lub żądania o wykonanie jakiejś operacji. I tak jak do recepcji możesz przyjść osobiście, zadzwonić lub nawet wysłać maila, tak do systemu możesz wysłać żądanie przez HTTP lub polecenie CLI. Warstwa User Interface przyjmuje wszystkie polecenia, przetwarza je, weryfikuje ich sensowność i podejmuje decyzję, czy je przetworzyć od razu, czy może oddelegować do wykonania później, a następnie informuje użytkowników o efekcie ich żądania.
W przypadku DDD warstwa ta ma swój własny katalog, jak każda inna, natomiast w przypadku MVC masz dwa wyjścia. Możesz użyć katalogu controller i traktować to miejsce jako kontroler niezależnie od medium, czyli wrzucać tam kontrolery HTTP oraz polecenia CLI. Ma to sens, jeśli będziemy traktować literkę C w MVC jako kontrolę aplikacji. Drugą opcją jest odseparowanie kontrolerów HTTP od poleceń CLI i stworzenie osobnego katalogu tylko na polecenia CLI. Niezależnie od tego, w którą stronę pójdziesz, chciałbym tutaj zwrócić Twoją uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. O ile polecenia CLI przeważnie są dość małe i jedna klasa wystarcza, by je zaimplementować, o tyle w przypadku kontrolerów HTTP czasami musimy wdrożyć dodatkowe elementy, które wspomogą przetwarzanie żądania HTTP. Takimi elementami są na przykład walidatory żądania, formularze czy transformery. Wszystkie elementy związane z danym medium powinny znajdować się na tym samym poziomie, co klasy, w których są używane. Moją propozycją jest taka struktura katalogów, jaką widzisz teraz na ekranie. Osobny podział na web i CLI pozwala Ci jeszcze bardziej zgrupować klasy, które są potrzebne tylko i wyłącznie na potrzeby danego medium. Dzięki temu utrzymasz większy porządek w tej warstwie. Pamiętaj oczywiście, że to tylko propozycja. Wszystko zależy od Twoich potrzeb i ilości kodu w tej warstwie. Na tym diagramie warstwa User Interface znajduje się po lewej stronie. Przyjmuje wszystkie żądania od użytkowników i przekierowuje ich wykonywanie dalej. Na diagramie warstw warstwę User Interface widać właśnie na samej górze. W bardziej zaawansowanych operacjach używa ona use case'ów z warstwy aplikacji do przekazywania odpowiedzialności za wykonywanie operacji. Zdarza się jednak, że operacje są tak trywialne, że zajmują raptem parę linijek kodu. W takich sytuacjach warstwa User Interface może użyć bezpośrednio warstwy domeny lub nawet ostatecznie infrastruktury do wykonania operacji, dzięki czemu jest o wiele mniej kodu do utrzymania. Bez względu na to, czy żądanie przychodzi z przeglądarki przez HTTP, czy jest to polecenie CLI z terminala, należy w pewien sposób zwalidować, czy dane, które mają zostać przetworzone, są poprawne. Chociażby czy formularz został poprawnie wypełniony danymi, albo czy podano poprawny format adresu e-mail w argumencie polecenia CLI. Na tym etapie warstwa User Interface ma za zadanie przyjąć żądanie od użytkownika i zweryfikować, czy dane, które zostały wysłane przez tego użytkownika, są kompletne, by przetworzyć żądanie dalej. Jak zapewne pamiętasz z poprzedniego filmu o warstwie aplikacji, nie może ona wiedzieć o tym, skąd przychodzi polecenie wykonania operacji. Ta sama operacja może zostać wykonana z poziomu HTTP oraz z poziomu CLI. Formaty odpowiedzi będą znacząco się różniły. W przypadku HTTP możemy zdefiniować, czy zrobić przekierowanie HTTP, wyświetlić HTML czy JSON. Natomiast w przypadku CLI możemy wysłać tekst do wyjścia oraz zwrócić kod odpowiedzi. I to właśnie zależnie od medium, za pomocą którego użytkownik komunikuje się z systemem, będzie zależał format odpowiedzi.
Idąc dalej tropem odpowiedzi na żądanie, dużą rolę odgrywa tutaj łapanie wyjątków z niższych warstw. Warstwa User Interface powinna podjąć decyzję, jak poinformować użytkownika o efekcie wykonania jego żądania. Dla przykładu, gdy użytkownik żąda wykonania operacji, należy mu zwrócić odpowiedź o kodzie 200, gdy operacja się powiodła, 400, jeśli zasób nie istnieje, lub 500 w przypadku niespodziewanych błędów. I to właśnie w zależności od rodzaju wyjątku złapanego w tej warstwie należy tą decyzję podjąć. Podobnie będzie przy poleceniu CLI. Gdy wszystko poszło OK, pokazujemy na ekranie zielony komunikat i zwracamy kod odpowiedzi sugerujący poprawne wykonanie operacji. A gdy zajdzie coś nie tak, wysyłamy na wyjście czerwony komunikat i odpowiedni kod odpowiedzi. W przypadku tej warstwy nie mam już możliwości pokazania Ci rzeczy przed i po refaktoringu, ponieważ kontroler został już wcześniej dostosowany do samodzielnego działania. To jednak, czym się dzisiaj zajmiemy, to różnica pomiędzy obsługą tego samego polecenia z poziomu kontrolera HTTP oraz polecenia CLI, a także podziałem kodu w zależności od medium, z którego przyszło żądanie. Dla przypomnienia, kontroler wygląda następująco. W bloku try-catch wykonywana jest operacja biznesowa, a następnie w zależności od rezultatu zwracana jest inna odpowiedź do przeglądarki. Kontroler odpowiada za przetwarzanie żądania HTTP, więc zwracany jest status HTTP. 200 w przypadku powodzenia, 400, gdy wystąpi wyjątek domenowy, oraz 500 w przypadku każdego innego błędu. Gdy tą samą operację będziemy chcieli wykonać za pomocą CLI, to terminal będzie naszym medium. W związku z tym parametry potrzebne do wykonania operacji pobierzemy z argumentów przysłanych z terminala, a w odpowiedzi wyślemy komunikat na standardowe wyjście, by pokazać go w terminalu. Zwróć proszę uwagę, że nadal mamy tutaj do czynienia z tą samą klasą z warstwy aplikacji Add Product to Cart i nadal wykonujemy to polecenie w bloku try-catch. Zmieniła się natomiast decyzyjność dotycząca zwróconej informacji w zależności od rezultatu. Z racji tego, że jest to polecenie CLI, będzie ono raczej wykonywane w bezpiecznym środowisku przez deweloperów lub przez osoby bliskie biznesu, na pewno jednak nie przez użytkowników. Możemy więc zmienić podejście i zwyczajnie zwrócić do terminala komunikat wyjątku. Znacząco przyspieszy to ewentualny debug, a nie wpłynie na bezpieczeństwo z racji ograniczonego grona osób, które będą w stanie wykonać takie polecenie. Jak widzisz więc, zmiana medium zmienia całą otoczkę wykonywania polecenia i decyzyjność zwracanych komunikatów do użytkownika. Natomiast w środku tego wszystkiego nadal mamy do czynienia z tym samym poleceniem z warstwy aplikacji. Dlatego właśnie use case powinien być nieświadomy, skąd pochodzi żądanie wykonania operacji. Przejdźmy teraz do zapytania. W kontrolerze jest to najzwyklejsze zwrócenie kolekcji elementów do przeglądarki ze statusem 200.
W poleceniu CLI, tak jak wcześniej, używamy tej samej klasy, by dostać się do zawartości koszyka. ID użytkownika tutaj pobieramy z argumentu polecenia, a z listy produktów wyświetlamy nazwy produktów jeden po drugim do wyjścia terminala. I tutaj mamy podobną sytuację jak wcześniej. Zmieniona została cała otoczka przetwarzania polecenia, czyli pobieranie informacji o użytkowniku oraz wyświetlanie informacji w terminalu. Natomiast całe zapytanie schowane jest w innej warstwie, która nie wie nic na temat medium, z którego przyszło zapytanie. Na koniec zerknijmy na diagram. W ostatnim odcinku diagram po refaktoryzacji pokazywał już wyodrębniony kontroler, który używał dwóch use case'ów z warstwy aplikacji. Teraz możemy już zamknąć ten kontroler w osobnej warstwie na diagramie. Jak już widzisz, w tej samej warstwie znajdują się dwa polecenia CLI. Mimo że teraz zrobiło się delikatne zamieszanie ze strzałkami od warstwy User Interface do warstwy aplikacji, to jest to normalne z racji tego, że każdy z use case'ów, który mamy na diagramie, udostępniany jest przez dwa różne media komunikacji: polecenie CLI oraz kontroler HTTP. Mimo tak lekkiego bałaganu, jak dobrze się przyjrzysz, strzałki nadal kierują tylko i wyłącznie w jedną stronę. Nadal to warstwa wyżej jest świadoma tej poniżej, natomiast ta na dole jest kompletnie nieświadoma, skąd przyszło żądanie wykonania operacji lub zapytania o dane. I tak oto przebrnęliśmy przez ostatnią warstwę. Daj znać w komentarzu, czy w projekcie, w którym pracujesz, używacie podziału na warstwy i jak Wam się to sprawdza. A jeśli nie używacie, to też daj znać. Przyda się to do zrobienia statystyk projektów Legacy. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymaj się ciepło, cześć!